Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zgodnie z obietnicą dzisiaj opowiem Państwu o aplikacji Thrive Care, ale w związku z tym, że lubię informacje u źródła, to nie będę o tej aplikacji mówił sam. Jest ze mną pani Magdalena Horęziak z firmy Audibel.
Dzień dobry.
I dzisiaj właśnie opowiemy o funkcjach tej aplikacji, powiemy o tym, jak może korzystać z niej rodzina pacjenta. Jeżeli Państwo nie widzieli poprzedniego odcinka z panią Magdaleną, o której, w którym mówiliśmy o aplikacji Thrive, to link pojawi się tutaj w rogu lub też w opisie filmu, do czego Państwa serdecznie zapraszam.
Ostatnio omówiliśmy już wszystkie funkcje z aplikacji Thrive. Została nam jedna zakładka. Aplikacja Thrive Care. Wchodzimy w tą zakładkę. Dodajemy połączenie. W tym połączeniu wpisujemy nazwę, czyli imię osoby, z którą chcemy się połączyć,
Mhm.
mail do tej osoby
Okej. Proszę.
i imię pacjenta. Tutaj niżej pacjent wybiera to, co chce udostępniać rodzinie.
Mhm.
I może to być interakcja i środowisko, czyli ta aktywność psychiczna, o której rozmawialiśmy w ostatnim odcinku, Upadek. Aparaty najwyższej klasy Via Edge mają funkcję wykrywania upadku i powiadomienia o tym.
Mhm.
I tutaj dodatkowo jeszcze można sobie w tej aplikacji to śledzić. I ćwiczenia i stanie, czyli liczba kroków i e, czas stania e, i aktywności fizycznej.
Widzicie Państwo, czego nie robi się dla nagrania?
Wysyłam e, zaproszenie do aplikacji do swojej rodziny
Mhm. Ja muszę wejść w e-mail. Tak. No i poniżej pojawia się ten kod. OK. Teraz pobieram aplikację Thrive.
i zaczynamy od e, pierwszych kroków.
Pierwsze kroki.
Tak. Akceptujemy.
Akceptuję politykę prywatności. I są...
I mamy opcje mm, dwie do wybrania. Albo opcja mam zaproszenie, w, przy-, w tym przypadku został wysłany kod, więc ma Pan zaproszenie, albo ewentualnie w drugą stronę Pan może poprosić o zaproszenie i dopiero wtedy jest generowany kod.
Mam. Dobrze, mogę poprosić kilka osób, żeby miały dostęp do tej aplikacji?
Tak.
Do ilu osób?
Yy, no do najbliższej rodziny. Powiedzmy, jak jest Pan opiekunem rodziny i w Pana rodzinie, powiedzmy, dziadek nosi aparaty oraz dziecko, no to może Pan mieć dostęp do, do tych dwóch członków rodziny, może być również więcej.
Mhm. Mhm. Dobrze, czyli mam zaproszenie, wchodzę dalej.
Wpisuję swoje imię. OK. Adres e-mail, na który było wysłane to zaproszenie.
Tak.
No i teraz yy, ośmiocyfrowe hasło, tam literowe.
Tworzymy oś.
No dobrze, to logujemy się teraz do aplikacji Thrive Care, tak?
Teraz tak, tak, po ustaleniu hasła i maila wpisujemy dane do logowania.
Ok, nie ma tutaj żadnych błędów. siedem, osiem. Tak, zgadza się. I teraz dodaj połączenie, tak?
Tak, po dodaniu, po kliknięciu w ten przycisk wpisujemy kod, który został wtedy podany.
To było duże D, D, Y. Znaki muszą być takie same z, wie-, z wielkich liter, tak?
One automatycznie się tak przestawią. Nawet jakby Pan pisze teraz małą literką, to powinno, powinno wskoczyć dużo.
Ok, kontynuuj.
Tak.
Jest.
Tak, i jesteśmy tutaj i teraz y, rodzina pacjenta w tej chwili widzi to, co zostało udostępnione y, przez pacjenta.
Mhm.
Czyli ten pierwszy, pierwsza część naszej, y, naszego instruktażu, który był, w którym było przedstawione właśnie to, że udostępniamy mm, czas stania, y, interakcję i upadek.
Te zgody. Rozumiem. Akceptuję zaproszenie, tak?
Tak.
Akceptuję. Ok.
I teraz jesteśmy już w tym ekranie głównym aplikacji.
Mhm.
I tu sobie wyświetlamy właśnie te wszystkie informacje, które zostały udostępnione. Po, y, automatycznie jakby zaczynamy od dzisiejszego dnia. Czyli tutaj widzimy datę na górze.
Tak.
Możemy sobie to sprawdzić, co działo się w przeszłości. Po kliknięciu tutaj mamy kalendarz, możemy sobie poszczególne dni sprawdzić.
Świetnie. Mamy też stan baterii, to ważne w wypadku dzieci, nie? Bo dzieci nie zawsze mogą zgłosić, że nam się wyczerpała bateria, albo że jest słaby i trzeba akumulator, tak jak w tym wypadku, doładować, prawda?
Tak, dokładnie. Czyli wtedy pan jako opiekun ma dostęp do, do tego poziomu naładowania.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli na przykład byłaby sytuacja, że aparat będzie rozłączony,
Mhm. Tak.
jeżeli aparat będzie rozłączony, wyświetli nam się tutaj to w lewym górnym rogu, tak.
W aplikacji. Mhm. No akurat teraz aparaty się ładują, więc okej.
Tak. Ale włożenie do ładowarki powoduje wyłączenie ich.
Tak.
Dlatego, dlatego jest ta informacja tutaj zawarta, tak, że nie ma z nimi połączenia.
Że nie ma z nimi połączenia. Jak pacjent je włączy, to one się pojawią, tak?
Tak, z powrotem po, po odświeżeniu aplikacji.
No wiesz.
Jeszcze musimy dać im chwilkę czasu.
Mhm.
Tak, już jednego widzi.
Jeden już się tak załączy.
Jest, są obydwa.
I są dwa. I tak, w pierwszej zakładce mamy kroki, które pacjent wykonał i mamy do, do dyspozycji opcję dzień, tydzień, miesiąc i w roku. Mamy takie statystyki wprowadzone.
Okej. No to nam w sumie jako rodzinie pewnie nie za mocno potrzebne, nie?
Bardziej to ma na zasadzie takiej, żeby mm, aktywizować pacjenta. Nie? Czyli tak, dokładnie.
Mamo, rusz się.
Widzę, że, widzę, że dzisiaj w ogóle nigdzie...
Nie siedź, nie, nie oglądaj dzisiaj tyle tego serialu.
<laughs> Tak. No i właśnie seriale też można, powiedzmy, e, zobaczyć poprzez środowiska. E, środowisko to jest e, opcja taka, że mm, możemy sobie monitorować, w jakich środowiskach pacjent przebywał. Jaki czas. E, czy, czy te środowiska zostały zmienione, czy na przykład pacjent jest tylko e, w domu i ogląda tylko telewizję.
A jak jest w domu i czyta książkę?
<laughs> To nie ma żadnego związku z słuchem. <laughs>
Okej. Ja tu podchwytliwe pytania będę zadawał, ale Państwo to czasami też takie zadajecie.
Dokładnie. Kroki, ćwiczenia, czas, czas ćwiczeń, czas stania, użycie aparatów, to też jest ważne, bo wtedy widzimy, czy osoba nosi aparaty, czy raczej mm, nie jest jeszcze do tego gotowa.
O, tak. Gotowa. Czasami tak, rodzina kupuje aparaty i chciałaby, żeby były używane, nie?
Dokładnie.
A pacjent mieszka sam i twierdzi, że aparaty mu są jeszcze niepotrzebne, potrzebuje więcej czasu na przyzwyczajenie się, no i wtedy możemy poprosić życzliwie to, żeby nosił aparat. O.
Tak, interakcja, czyli interakcja, yy, takie aktywne słuchanie, rozmowa, yy, słuchanie muzyki.
Mhm. O.
Yy, no i tutaj te środowiska już zostały omówione. I także mamy tutaj całą statystykę. Kolejną zakładką jest zakładka powiadomienia. W tej chwili nie mamy żadnych dostępnych powiadomień. Wchodzimy w kolejną zakładkę z prawej strony yy, i tutaj wchodzimy w powiadomienia. Zezwalamy na powiadomienia i tutaj możemy sobie ustawić. Powiedzmy, zezwalamy na wszystkie powiadomienia i teraz yy, po zezwoleniu na te powiadomienia yy, rodzina pacjenta dostaje informację, że liczba kroków została wykonana, dostaje powiadomienie, że aparaty słuchowe są rozłączone, czyli jeżeli nie, korzy- nie korzystamy z nich, to rodzina pacjenta będzie o tym wiedzieć. No i czas stania, wszystkie.
Mhm, ale jak gdyby dwie strony muszą się na to zgodzić, czyli pacjent musi się na to zgodzić, że daje swojej rodzinie wgląd w te dane, to po pierwsze, a po drugie jeszcze osoba śledząca, czyli załóżmy, no Syn, córka, czy też rodzic, w wypadku jak jest dziecko, też musi jak gdyby jeszcze raz akceptować to, że chce takie powiadomienia dostawać, że zmienił się status.
Tak. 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 No bo można w zasadzie zrobić e, tak, że nie chcemy powiadomień. Po prostu chcemy tylko... Mm, e, chcemy mieć tylko informacje o statystykach. To może zostać.
Jak wejdę, sobie zobaczę, a jak po prostu nie wyskakują mi non-stop powiadomienia, bo to też męczące.
Tak. Tak, tak. Nie musimy, nie musimy uruchamiać.
No dla mnie powiedzmy jest ważne, kiedy wejdziemy w powiadomienia, to ta opcja tutaj o upadku, nie? Chciałbym wiedzieć, że mój rodzic albo dziecko, nic mu nie jest, jest bezpieczne. Nie za bardzo interesuje mnie, czy tam...
Czyli w zasadzie możemy zostawić aparaty słuchowe rozłączone, bo to jest ważne.
Tak.
Yy, a te pozostałe możemy sobie o, pozamykać. I mamy tylko te dwa najważniejsze powiadomienia.
Dwie najważniejsze, to okej.
I warto też wspomnieć, że pacjent, który daje do, dostęp do, mm, do tych danych, powiedzmy początkowo dał wszystkie, ca- cały dostęp, umożliwił, w trakcie może to zmienić.
Tak? Tak.
Czyli po prostu mm, pacjent dał y, mm, dostęp do y, powiadomień y, o aktywności fizycznej, aktywności psychicznej i upadku, ale w międzyczasie może zostawić tylko sam upadek.
Tak, bo nie podoba mi się, że dzwonimy do niego, że za długo siedzi przed telewizorem.
Tak, albo że nie nosi aparatu.
No i przyjdzie do protetyka słuchu. Panie Przemku, niech pan to wyłączy, żeby moja córka, mój syn nie mieli do tego dostępu. No i pan Przemek szanuje wolę pacjenta.
Dokładnie.
Okej.
No i tak naprawdę tutaj w tym miejscu też jeszcze możemy sobie sprawdzić połączenia.
Mhm.
Mamy połączenie ze mną jako, z, jako pacjent, ale możemy też jeszcze sobie dodać kolejne. Jeżeli pan dostanie mm, zaproszenie od jeszcze jakiegoś innego członka rodziny, można wpisać znowu ten kod i mieć połączenie wtedy powiedzmy z dziadkiem y, i z synem albo z babcią, tak.
Okej. Z babcią, no, albo... Okej. Dobra. Coś jeszcze powinniśmy wiedzieć na temat tej aplikacji?
To już wszystko tutaj.
Świetnie. Bardzo dziękuję Państwu dzisiaj za uwagę. Jeżeli będziecie mieli Państwo jakieś pytania, to serdecznie zapraszamy do protetyków słuchu. Na pewno będą chętnie Państwu pomagać w połączeniu z tymi aplikacjami. Tymczasem w niedalekiej przyszłości planujemy nagrać kolejny odcinek i Pani Magdo, czego będzie dotyczył?
Kolejny odcinek będzie dotyczył zdalnego dopasowania aparatów słuchowych, które będzie można wykorzystać w, na odległość z pacjentem.
Świetnie. Także proszę subskrybować kanał, żeby nie przegapić tego ciekawego odcinka. Tymczasem życzymy Państwu dużo zdrowia.
Do widzenia.
Okej.
Cięcie.
Cięcie?
<laughs>
Nie muszę.
Dobra, tutaj też ucinam.